Cześć! Bardzo miło mi Ciebie powitać na mojej prezentacji. Nazywam się Mike i na co dzień pracuję w takim narzędziu do automatyzacji marketingu, jakim jest user kropka com. Jestem jednym z współtwórców tej, tego narzędzia i tej firmy. My zasadniczo zbieramy różnego rodzaju dane o waszych użytkownikach, zarówno na stronach internetowych, jak i wewnątrz aplikacji mobilnej, jak i również aktywność waszych potencjalnych klientów w fizycznej lokalizacji, czyli jak skanujecie progr- karty programu lojalnościowego, te dane są gromadzone w takich narzędziach jak nasze. Dzięki temu, że mamy komplet informacji o waszych klientach, waszych użytkownikach, jesteśmy w stanie wysłać właściwą wiadomość do właściwych osób we właściwym momencie. Ale nie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. E, na początku pewien disclaimer. To nie jest pierwszy temat mojej prezentacji. Na początek miałem mówić o komunikacji omnichannelowej, natomiast walczyłem z tą prezentacją i wszedłem na stronę LinkedIn Local Virtual i tam zobaczyłem taką, takie zdanie, że na scenie głównej pojawiają się praktycy, którzy na konkretnych przykładach pokażą, jak to działa i jak można wdrożyć rozwiązania w waszych firmach. To skłoniło mnie do pewnej refleksji i z storytellingowej opowieści o omnichannelu przeszedłem na bardzo praktyczną, bardzo merytoryczną e, cząstkę wiedzy, może dla części nawet zbyt techniczną, ale w, w, w dużych konkretach pokazującą Wam, jak możecie zautomatyzować wasze procesy sprzedażowe i będę to robić na moim przykładzie, czyli jak ja to wdrożyłem w swojej firmie. Pierwszym elementem, jeszcze kilka disclaimerów na samym początku. Jestem ekspertem od automatyzacji, ale ekspertem tylko i wyłącznie, jeżeli trzymamy się definicji, że ekspert to osoba, która popełniła wystarczająco dużą ilość błędów w jakiejś wąskiej dziedzinie. Jeżeli się trzymamy tej definicji, to jak najbardziej czuję się ekspertem. To, co zadziałało u mnie, u nas, niekoniecznie zadziała u was.
Wiele osób przychodzi na tego rodzaju eventy, szukając tego złotego strzału. Problem jest taki, że nie istnieje ta jedna technika, albo nie istnieje technika, której nie znasz i ona jest tym genialnym sposobem na wyskalowanie twojego marketingu. Wszystko zależy od tego, jak de facto wdrożysz konkretne działania i w trakcie dzisiejszej mojej prezentacji chciałbym się skupić właśnie, jak ja to robiłem, abyś ty mógł wdrożyć to w swoim biznesie. Możesz skopiować naszą technikę i kupić czteroliterową domenę natywną w komie, natomiast taka domena nie jest tania, także dla, na dzisiaj e, przygotowałem dla Ciebie trzy konkretne case study, które w naszym przypadku udało się wdrożyć. Pierwszy to kwestia outboundu. Wiele osób uważa, że działania outboundowe, cold mailingowe czy wychodzące takie outreachowe nie działają. W moim odczuciu to jest rzecz, którą każda organizacja powinna posiąść umiejętność działania outboundowego, bo te działanie faktycznie się skaluje. Jeżeli zorganizowaliśmy tak procesy wewnątrz organizacji, że możemy wychodzić bezpośrednio do określonej wąskiej grupy docelowej, to mamy pewność, że możemy skalować nasz marketing, skalować naszą sprzedaż. Ja w ramach user kropka com, wcześniej UserEngage, zajmowałem się outboundem od samego początku i wiele lat temu, sześć lat temu robiło się to w ten sposób, tak, że skanowało się LinkedIna Sales Navigatorem, wtedy jeszcze LinkedIn był bardziej dziurawy i umożliwiał skrapowanie różnego rodzaju adresów e-mail takimi narzędziami jak Hunter kropka i o, czyli na Sales Navigatorze wyfiltrowywałem sobie konkretną grupę docelową, na przykład e-commerce managerów z regionu D A C H pracujących w firmach powyżej pięćdziesięciu pracowników. Hunterem pozyskiwałem adresy e-mail do tych użytkowników i wrzucałem ich do narzędzia do cold mailingu, jakim jest Woodpecker, a w momencie, kiedy e, użytkownicy odpowiadali na tą wiadomość, ten lead trafiał do mojego e, C R M-a, jakim jest user kropka com. Cykl maili, którym możemy, mo-, mogę się z wami podzielić, e, to działało sześć lat temu. Teraz jak dostaję tego rodzaju pytania, że quick question i Mike, to wydaje mi się, że to już jest troszeczkę passé. Takie pytania, że hej, chciałbym się przywitać, przejrzałem nazwa twojej firmy, waszą stronę i natrafiłem na kilka rzeczy, działały, ale działały jakiś czas temu, a nie w dwa tysiące dwudziestym roku. W, co do cykli cold mailingowych, ja wysyłałem aż siedem wiadomości, którymi w tym momencie się z Wami dzielę. Natomiast wiem, że na rynku polskim raczej wiadomości, takie cykle do trzech, do czterech wiadomości są dobrze odbierane. Im więcej wiadomości, tym użytkownicy mogą czuć się, że za bardzo ich maltretujemy. Ja pozwalałem sobie na trzy konkretne wiadomości. W trzeciej pytałem się, czy jeżeli nie ma sensu, jeżeli uważasz, że biznes między naszymi firmami nie ma sensu, powiedz tylko nie. I jeżeli ktoś odpowiedział nie, oczywiście przerywana była, przerywany był cykl maili. Natomiast jeżeli nie powiedział nie, pozwalałem sobie pójść na, e, popuścić wodze fantazji i już troszeczkę z uśmiechem, z mrugnięciem oka e, wysyłałem e, maile, które albo zawierały obrazek, albo były, były pewnego rodzaju przyśpiewką, czyli piosenką, albo już po prostu w ostatniej wiadomości szedłem totalnie po bandzie i pytałem się, jeżeli nie odpowiedziałeś na już sześć moich wiadomości, to znaczy, że najprawdopodobniej Wy, w, porwali cię kosmici i żeby było śmieszniej, to ta wiadomość bardzo często po prostu rozbrajała mojego odbiorcę i odpisywali na tą, na tą wiadomość. Tego rodzaju cold maile sprawdzały się, tak jak mówię, te, jakiś czas temu. Na przełomie dwutysięcznego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powróciliśmy aktywnie do działania cold mailingowego i to tak naprawdę tym, tym jak to zrobiliśmy, chciałbym się z Tobą podzielić. Pierwszy element to kompletowanie zespołu. Zespół powinien składać się z wąsko wyspecjalizowanych stanowisk i tutaj zatrudniliśmy B D R-a, czyli osobę od przygotowywania baz, S D R-a, czyli człowieka od umawiania spotkań i salesa, który już pojawiał się na mm, gotowym demo, na umówionym przez S D R-a spotkaniu. Rozpisanie konkretnych procedur na konkretne stanowisko bardzo ułatwia skalowanie takiego zespołu. B D R-owi, czyli osobie od baz danych, polecam dać dostęp do odpowiednich narzędzi, aby on pozyskiwał te bazy adresowe i jego rozliczamy na zasadzie flat fee. Natomiast S D R powinien mieć element motywacyjny, który pewną premię za umówione spotkania, oczywiście sales normalnie na warunkach prowizyjnych. Dzięki temu salesi tak naprawdę mogą w, jed-, w ten sam sposób obsługiwać leady inboundowe i outboundowe, bo ten outbound jest doprowadzeniem do spotkania przez właśnie dział S D R-ów i B D R-ów. To, co w takim działaniu outboundowym automatyzowaliśmy wszystko, automatyzowaliśmy wysyłkę maili, automatyzowaliśmy pozyskiwanie Baz, natomiast nie automatyzowaliśmy jednej rzeczy, której nie dało się zautomatyzować, a mianowicie wideo. Każdy S D R nagrywał bardzo specyficzne wideo za pośrednictwem takiego narzędzia Loom, które, odbyw- które miało określoną strukturę. Najpierw wchodziło na stronę internetową tego potencjalnego leada, później wchodziło na jego profil na LinkedInie i S D R odnosił się do konkretnych rzeczy, na przykład cover photo albo zdjęcia, które ostatniego postu. Chodziło o to, żeby ten materiał w wideo był nie kopiowalny, nieautomatyzowalny, a był jednocześnie bardzo, bardzo spersonalizowany. Później S D R wracał na stronę, sprawdzał specjalną wtyczką, jakie oprogramowanie, z jakiego oprogramowania ta firma konkretnie korzysta i e, zazwyczaj korzystała z naszej konkurencji, bo tak była dobrana baza. E, I mm, e, w kolejnym sla-, na kolejnym elemencie filmiku wchodził na jego profil na Crunchbase, gdzie odnosił się do kolejnych sukcesów tej firmy oraz zamykał konwersację z propozycją rozmowy. Takie wideo było umieszczane zarówno w formie animowanego gifa w mailu, jak i w formie mm, wiadomości na LinkedInie. Wideo było nie do zautomatyzowania, natomiast cała reszta otoczki technologicznej była zautomatyzowana. Po kliknięciu w wideo użytkownik był przekli-, przenoszony na specjalny landing page, gdzie personalizowaliśmy nagłówek zarówno imieniem, jak i tytułem firmy, prawda? Hey there, Chris, user dot com, love Cognisys. E, I na takim wideo oczywiście był ten spersonalizowany materiał wideo, ale był też kalendarz, który umożliwiał, wys-, umożliwiał kontakt z tym konkretnym handlowcem. Oprócz samych maili, dodatkowy reach, reach out na LinkedInie, dodatkowe kampanie remarketingowe dla tych, którzy kliknęli i, i inne follow-upy dla tych, którzy zareagowali, czyli czasem wysyłaliśmy follow-upy dla osób, które nie odpowiedziały, ale wiedziały, że, wiedzieliśmy, że obejrzeli wideo. Dobra analityka. Co w takim procesie, na co w takim procesie warto zwrócić uwagę? Pierwsza rzecz to stały monitoring. Musicie sprawdzać, którzy S D R-zy jak działają. Każdy S D R powinien mieć swój indywidualny dashboard. Co nam się udało zrealizować? Bardzo fajna ilość umówionych spotkań. Naprawdę S D R-zy byli premiowani za te umówione spotkania. Materiał wideo był na tyle indywidualny, że ludzie na nie reagowali.
Także zmotywowany zespół S D R-ów to był ten największy efekt, który bardzo trudno uzyskać, bo zazwyczaj S D R-zy to są osoby, które przychodzą i od razu szukają nowej pracy. Klienci nie do końca chcieli takiego outboundu, ale wypracowaliśmy, nie do końca chcieli user kropka com, ale bardziej takiego outboundu, jak my się od, od, do nich odzywaliśmy. Natomiast udało nam się wypracować w zespole łatwość nagrywania wideo i ten materiał jest cały czas na innych polach eksploatowany. To, na co warto zwrócić uwagę, to profil klientów i polecam testować na różnych kohortach, czyli w tym tygodniu testujemy na takiej grupie, w tym tygodniu testujemy na takiej grupie albo w tym miesiącu testujemy na takiej grupie i po, po pre-, sprawdzać efektywność po prostu na tych kohortach, bo kluczem do dobrego outboundu jest dobra baza oraz matematyka. Bardzo warto zwracać uwagę, mieć oddzielnego Excela, gdzie sprawdzamy efektywność kosztową i jeżeli, e, koszt całej inwestycji, zarówno w technologii, jak i w ludzi, e, sprawdza się tak, że cały koszt outboundu jest, y, ka-, ka-, Customer Acquisition Cost jest mniejszy niż jedna trzecia, e, L T V, to wtedy można skalować ten, e, to działanie, e, na organizację. Drugim działaniem, e, z którym przyszedłem do Was, jest kampania Alternative to Intercom. To jest dla, zwłaszcza dla firmy, które rozpoczynają swoje działanie, które już nie ma, jeszcze nie mają ustabilizowanej, e, pozycji na rynku, jest bardzo fajną techniką. Natomiast, e, żeby ta technika działała, to trzeba ją skonstruować w odpowiednim, e, sposób. My oparliśmy naszą kampanię Alternative to Intercom na, e, pewnym insighcie, który pozyskaliśmy od klientów. Klienci są wkurzeni, bo po roku, e, cennik Intercoma znacząco wzrasta, e, oraz w takich organizacjach SaaSowych, e, czyli sprzedających swoje oprogramowanie w modelu subskrypcyjnym, wkurzają się, bo jedna rzecz dzieje się w Intercomie, a druga dzieje się w Sales, e, C R M-ie, którym jest często Pipedrive, często HubSpot i, e, te światy są rozłączne i na bazie tych dwóch insightów skonstruowaliśmy całą kampanię. Pierwszym elementem było przygotowanie baz. E, skorzystaliśmy do tego celu z takiej aplikacji jak BuiltWith, która umożliwia eksport użytkowników korzystających z danej technologii, natomiast daje dodatkowo wartość, e, taką, że, e, te, tego rodzaju systemy działają tak, że chodzą po kosz-, konkretnych stronach i sprawdzają, jakie skrypty mamy zainstalowane. I oprócz tego, że wiemy, że ci klienci korzystają z Intercoma, to ym, wiemy też, kiedy po raz pierwszy ten Intercom był zainstalowany. Także byliśmy sobie w stanie wyfiltrować dokładnie bazę, kiedy oni, kiedy te firmy po raz pierwszy zrealizowały, zainstalowały skrypt Intercoma na swoich stronach, czyli dokładnie po tym roku, w tym momencie byliśmy w stanie do nich, e, uderzyć. E, kolejnym elementem, jak już mamy informacje firmograficzne, było przygotowanie, e, bazy kontaktowej do osób i tutaj korzystaliśmy z Seamless A I, która trosze-, aplikacji, która działa troszeczkę inaczej niż na przykład Hunter kropka i o, bo Na bazie algorytmów sprawdza faktyczne połączenie, czy poprawnym adresem do mnie jest mike kropka korba małpa user kropka com, czy michal małpa user kropka com, czy mike małpa user kropka com. Ostatni jest moim poprawnym. Także mm, pierwszy reach out robiliśmy e, zarówno automatycznie, jak i ten półautomatycznie z wideo. E, natomiast e-mail to za ma-, mało, także popieraliśmy ten reach out wyjściem na prywatnej wiadomości na LinkedInie. Oprócz tego wspieraliśmy całą kampanię działaniami typu account-based marketing. Są systemy reklamowe, które umożliwiają przy eksporcie do konkretnej domeny skierować reklamy do konkretnej grupy osób pracujących w danych firmach. My akurat w tym przypadku skorzystaliśmy z Albacrossa, czyli technologii, która głównie bazuje na reverse I P. Jeżeli wchodzimy na stronę internetową, łączymy się zazwyczaj z jakiegoś I P-ka i pewne firmy są w stanie na podstawie tego I P-ka wysnuć informację, z jakiej firmy pochodzimy i na te firmy też można kierować konkretne kampanie reklamowe. Natomiast sam Albacross był wykorzystany w połączeniu z Zapierem w inny sposób. Jeżeli użytkownik wchodził na stronę, to cała ta firma była w sposób automatyczny, wysyłaliśmy do nich wiadomości, że hej, widziałem, że odwiedziłeś naszą stronę, jeżeli masz jakiekolwiek pytania, z chęcią udzielę na, na nie odpowiedzi. To jest część kampanii właśnie na Alternative to Intercom, natomiast to nie wszystko. Kampanie kierowały na dedykowany landing page, gdzie porównywaliśmy nasz, nasze oprogramowanie z oprogramowaniem konkurencji. Tam też znalazły się konkretne case study od osób, które zmigrowały z tamtego narzędzia do nas. Przygotowaliśmy dedykowany case study z klientem, który przeszedł tą drogę. Był w Intercomie, na, miał problem z płatnościami po roku, ponieważ cena znacząco wzrosła, a przenosząc się do nas uzyskał takie i konkretne oferty. Dodatkowo wspieraliśmy to jeszcze oddzielną kampanię remarketingową na Facebooku z wykorzystaniem takiego narzędzia Influ dwa, natomiast to jest dosyć drogie narzędzie, ale umożliwia targetowanie per konkretna osoba, także dla najważniejsze lidy się opłaci, a na mniejsze lidy może być trochę zbyt kosztowne. Zmiany nie tylko w komunikacji i przygotowanie materiałów, ale również zmiany w produkcie. Przygotowaliśmy specjalny migrator dla klientów, którzy są z Intercoma. Przygotowaliśmy dedykowane materiały edukacyjne, które pokazywały, jak pewne elementy usługi wyglądają w Intercomie, a jak wyglądają u nas, czyli takie, taki słowniczek. I stworzyliśmy zespół dedykowany do tego, aby można było sprawnie przeprowadzić migrację.
Czyli to, co chciałbym, z czym chcielibyście zostawić, to kampania Alternative to jest bardzo fajną kampanią, natomiast to nie jest tylko to, że postawicie stronę internetową, gdzie porównujecie się z konkurencją, tylko żeby miało to ręce i nogi, to jest szereg działań e, towarzyszących. Ok, to drugi przykład, a trzeci, ostatni przykład, z którym e, do Was przyszedłem, to organizacja globalnego, ale wirtualnego eventu. W momencie, kiedy wybuchła pandemia, wzięliśmy udział w konferencji SaaStock, czyli konfer- SaaStock Remote, konferencji, która kierowana była do bardzo wąskiej grupy właśnie SaaSów. I uda, jeżeli idziecie na tą konfer- na taką konferencję, to dobrze jest odpowiednio się przygotować. Bardzo często firmy publikują informacje, jakie firmy wystąpią na tej konferencji, co powoduje, że jeżeli macie dobry setup właśnie pozyskiwania wiedzy o firmach, no, kontaktów i wysyłki do tych osób firm maili, tak jak pokazałem to przed chwilą, to możecie się do takich firm odezwać z propozycją rozmowy. Natomiast sam event teraz już nie jest to tak popularne, natomiast jeszcze rok, dwa lata temu te wir-, wirtualnym eventom towarzyszył wirtualny networking, gdzie ludzie przysiadali się do konkretnych stolików i mogli sobie podyskutować pomiędzy sobą. Gdy to wyszło, to naprawdę wszyscy uczestnicy konferencji przychodzili na tego rodzaju eventy. Teraz z tą aktywnością bywa różnie. Ja sądzę, że na Local LinkedIn Virtual tutaj społeczność z chęcią wejdzie w interakcję i będziecie mogli sobie porozmawiać. Natomiast w momencie po tej konferencji uznaliśmy ją jako spory sukces, natomiast po co płacić za sponsoring, skoro możemy zrobić własny event? I tak też powstała idea SaaS Growth Summit, globalnego eventu, którego, który kierowaliśmy do klientów na rynku amerykańskim. Zdef- Jakie elementy należy poczynić, żeby taka konferencja okazała się sukcesem? U nas kluczowym elementem było pozyskanie partnera z, ze Stanów, który posiadał już własną mikrospołeczność w naszej grupie docelowej. Natalii Lunewa miał, ma taką grupę mikrospołeczność SaaS Boss, czyli szefów SaaSów i jest rozpoznawalną postacią na rynku amerykańskim. Jasno zdefiniowaliśmy sobie cele, zarówno wizerunkowe, jak i takie efektywnościowe, ile uda, uda nam się wygenerować potencjalnych leadów oraz celem było po prostu wygenerowanie jak największej ilości rejestracji. Te cele połączyliśmy z K P I-ami i K P I mieliśmy w wersji realistycznej. Liczyliśmy, że uda nam się pozyskać tysiąc rejestracji na konferencję, a gdybyśmy mogli marzyć, to pojawiała się cyferka dwa tysiące.
Aby skuteczny okazał się ten event wirtualny, ważnym elementem jest bardzo mocny line-up. I SaaStock, SaaS Growth Summit miało line-up według mnie równie dobry jak największe płatne konferencje tego typu. Nathan Latka, Peep Laja, Rand Fishkin, Patrick Campbell, Wes Bush. To jeżeli nie siedzicie w światku SaaSowych firm amerykańskich, nazwiska, które mogą wam niewiele mówić, natomiast to jest top of the top, jeżeli chodzi o amerykańskich speakerów. A jak takich speakerów po, pozyskać? Polecam strategię Get One, Rest Will Follow. My, nam udało się pozyskać jednego bardzo, bardzo mocnego speakera i przy reach-outie do kolejnych speakerów po prostu go wykorzystywaliśmy, że on, organizujemy konferencję, udaje nam się, wystąpi na niej ta i ta osoba, czy byłbyś zainteresowany. Taka jedna osoba, mocny speaker bardzo pomaga rzeczy. Kompletny plan promocji zawierający Facebook Ads, partnerów promocji, cold mailing, reklamy w newsletterze, jednorazową promocję wydarzenia w różnego rodzaju newsletterach. Nie jestem w stanie Wam w bardzo szczegółowych opisach w trakcie tej prezentacji powiedzieć, natomiast zrobiłem blog post i jest on dostępny na blogu Kurasińskiego pod, pod tym linkiem, gdzie podzieliłem się konkretnymi cyferkami, ile co kosztowało, ile to dało efektów. Sam przed organizacją takiego wirtualnego eventu szukałem takiego artykułu, gdzie mógłbym znaleźć te cyferki. Nie znalazłem, dlatego po organizacji stwierdziłem, że napiszę taki i się z nim podzielę. Jeżeli chodzi o setup techniczny, to korzystaliśmy do strony z aplikacji HeySummit, takiej nakładki na WordPressa do organizacji eventów. Sam event odbywał się na platformie Airmeet. Zarządzaliśmy wszystkimi leadami oczywiście w user kropka com. Do cold mailingów wykorzystaliśmy Lemlist, a wszystkie projektowanie graficzne projektowaliśmy w Figmie. Jeżeli chodzi o efekty, dwudzie-, udało nam się pozyskać dwudziestu pięciu bardzo dobrych prelegentów, z którymi zbudowaliśmy pewnego rodzaju relacje. Udało nam się pozyskać dwa tysiące sto trzydzieści rejestracji na event, z czego około tysiąc pięćset to były nowe leady z branży SaaS-owej, na których nam zależało. I w zależności od tego, jak liczyć atrybucję, bo niektórzy klienci byli już w naszym pipeline przed eventem i by uczestniczyli w tym evencie, a później mm, później dokonali zakupu naszego klienta, no to około dwudziestu, naszego rozwiązania, około dwudziestu klientów udało nam się pozyskać. Konkretne cyferki, tak jak powiedziałem, znajdziecie w tym artykule. To tyle, co udało, co przygotowałem dla Was dzisiaj. Mam nadzieję, że te trzy konkretne case study dostarczyły Wam tego, po co przychodzi się na takie konferencje. Merytorycznych szczegółów dotyczących konkretnych działań, jak zautomatyzować, a przez to urosnąć w swoim marketingu i sprzedaży. Dzięki wielkie.